Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. To już sobotni odcinek, tak? E, ostatnio miałem problem <laughs> z policzeniem, w jaki dzień będzie ten odcinek. E, kontynuujemy serię, w której mierzy się z trudnościami nowego gracza. E, Okej. Przechodzimy do zakładki zadania i mamy potężnych przeciwników do ubicia. Mam pewien sposób na przyspieszenie tego, troszkę monotonny, ale e, przynajmniej będziemy mieli pewność, że tych przeciwników będziemy co chwilę ubijać. E, jesteśmy teraz na Nessusie. Dokładnie zrespiliśmy się tutaj przy czarnym Exodusie. I tutaj poniżej od miejsca spawnu mamy przygodę Oblężenie Exodusu. Sobie to wciskamy.
Strażniku, w okolicy znajduje się upadły z włączonym maskowaniem.
I teraz tak. Hmm.
Zneutralizuj go. Musimy przetestować pewną teorię.
Dobra. E, tutaj mamy właśnie jednego z potężnych przeciwników, z tym, że tego, co on tutaj upuścił, nie podnosimy. Tutaj mamy kolejnego. Też nie podnosimy. Aha, wrogów ciężkich, dobra. Bronią ciężką. No i teraz każdy przeciwnik, który się tu pojawi, no to musimy go z amunicji ciężkiej. Nie doczytałem tego ostatnio, wybaczcie.
Znaleźliśmy coś na ciele. To współrzędne czarnego Exodusu.
No i w momencie, jak przez przypadek podniesiecie, to opuszczacie aktywność.
Dokładnie. Dostaliśmy meldunki o tym, że upadli chcą zniszczyć komputery macierzy i rozkraść je na części zamienne.
Więc starajcie się ubić tych dwóch upadłych
Nie na naszej zmianie. Zaraz tam będziemy, macierz.
z dala od miejsca ich respawnu.
Wielkie dzięki! Przedłużanie własnego istnienia to jedna z moich głównych dyrektyw. Upadli trafili do mnie, śledząc jednostkę Kate.
Strażniku, w okolicy znajduje się upadły z włączonym maskowaniem.
Dobra.
Zneutralizuj go. Musimy przetestować pewną teorię.
Tu jest jeden.
Zdradził moją pozycję. To wszystko jego wina.
Tutaj gdzieś jeszcze ten drugi. Okej, wyszedł właśnie. No, dalej, dalej, dalej.
No chodź, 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 chodź. Dobra. Tego nie tykamy. I tu już na spokojnie będziemy mogli sobie ich ciachać. Tak się zastanawiam, czy przyspieszyć ten moment. <laughs> A cholernie mi się nie chce bawić w obróbkę. <laughs> Obrabianie filmów zajmuje sporo czasu. Jak się czujecie? Czuję się tak zrelaksowany. Czerpię maksymalną przyjemność z tej gry. Przechodzę refleksje życiowe. Tyle zwłok. Przewincie sobie ten moment, naprawdę. <laughs> Nie chcę tego pakować do obróbki.
osiemnaście na dwadzieścia pięć, dobra, jeszcze siedem kili, no damy radę, nie? Pa- o jeden. Jeszcze sześć. pięć. Czwarty, dawaj, czwarty, dawaj. Jest. No, ale zapamiętajcie sobie, że jak będziecie potrzebowali właśnie potężnych przeciwników, to możecie odpalić sobie e, tą przygodę i śmiało możecie sobie właśnie tych potężnych przeciwników w ten sposób likwidować. Czy było jasno i już noc? Dobra, świetnie. E, jesteśmy już krok do przodu. Zebrane promieniste ziarna. Zbieraj promieniste ziarna pokonując potężnych wrogów. <laughs> Dobra. No dobra, ale czy to z nich wydropię tu? Nie, dobra, ludzie. Zróbmy tak. Ja potężne... Fu. Promieniste ziarna zazwyczaj farmię sobie na E M S w jednym takim utraconym sektorze. Tam się bardzo szybko idzie i promienistych ziaren wyciągniemy chyba z osiem sztuk na takie jedno podejście. Dobra. I sobie podjedziemy do utraconego sektora. Czy to był Wdowi Trakt? Już nie pamiętam nazwy, ale chyba tak.
Tak. No dobra, tutaj nie wiem, możemy ich poczyścić sobie, żeby nie sprawiali problemów, ale głównie zajmujecie się oto tym tu. I z miecza. Zabieracie łup i lecicie z powrotem. Dobra, wczytało nas już do lokacji. Cofamy się i ponawiamy. Ok, dwa podejścia i już mamy skalibrowaną formę karabinu maszynowego. Możemy lecieć na kuźnię. Jaką mamy kuźnię? A jeszcze nie mamy dostępnej kuźni. Musimy polecieć najpierw do Ady. Tak, więc w tym celu wybieramy się na wieżę, na aneks. Ona tą promienistą matrycę teraz musi jakoś z formą karabinu coś tam wykombinować. I wtedy będziemy mieli pewnie dostępne już kuźnię. Co do kuźni, to, to wygląda tak, że każda kuźnia, mamy cztery kuźnie. Kuźnia Bergusia, Volundr, Gofanon i Izanami.
Każda z tych kuźni jest zmieniana dzień w dzień. Tak jak przychodzi dzienny reset o dziewiętnastej, to w tym czasie przechodzi kolejna kuźnia. Będzie to miało większe znaczenie, jak będziecie robili właśnie questa na Brzemię Izanagiego, jakbyście się zdecydowali kupić dodatki. Jeżeli nie, to dużo wam to nie zrobi.
Czy odważę się złamać kodeks i poprosić strażnika o nową broń z czarnej zbrojowni? Wtedy produkcja mogłaby ponownie ruszyć.
Aha.
Ale przybędzie więcej jemu podobnych.
Dobra, czekajcie.
Będę tutaj.
Ok, jeszcze raz, żeby przestała gadać.
Obejrzyj nasze towary. Nie pożałujesz.
Łady. Macie dostępne oczywiście codzienne zlecenia, jak i cotygodniowe. Możecie wyrobić sobie specyficzne bronie z czarnej zbrojowni, czy to pulsacyjny karabin, łuk, karabin snajperski, miecz, re- rewolwer, karabin automatyczny i karabin maszynowy. Oczywiście te wszystkie bronie, jakie tutaj wykujecie, mają zrandomizowane statystyki, więc nie liczcie na to, że będziecie mogli ponownie stworzyć daną broń z kolekcji. Na drugiej stronie macie takie tam, no ukończ badania formy broni, to nie ma co tego w ogóle tykać, ja, te, ja w ogóle tego nie tykałem. A, i tutaj jeżeli macie sporo materiałów rusznikarskich, które zyskaliście na rozmontowywaniu broni, możecie je zamienić na części modyfikacji, używając też przy tym legendarnych odłamków. Jednak e, jak zbierzecie właśnie takich części modyfikacji dziesięć sztuk, no niestety mi nie wystarczy, wtedy za dziesięć sztuk części modyfikacji i schematów czarnej zbrojowni będziecie mogli wykupić modyfikację prosto z czarnej zbrojowni. Te modyfikacje usprawniają nam perki. Będziecie mogli je później zobaczyć we własnym zakresie, jeżeli zdecydujecie się kupić takie modyfikacje. I z każdą zakupioną modyfikacją cena rośnie. Więc musicie się przygotować na, nie wiem, części modyfikacji potem piętnaście, schematów zbrojowni dwa i, i tak cena będzie rosła sobie.
Do następnego razu.
Dobra. Teraz powinniśmy już mieć aktywną kuźnię. Kuźnia Gofa nam trafiła.
Oprócz tego możecie sobie na tym czerwonym tle zobaczyć, jaka kuźnia będzie następna. Patrzcie. Teraz mamy kuźnię spod znaku motylka. Wcześniej była kuźnia spod znaku ręki, czyli Bergusia. Teraz jest Gofanon, czyli motylek. Następnie pojawi się haczyk, czyli Izanami, bodajże haczyk. I coś jeszcze było, tylko nie pamiętam. Znaczku. Motyl, haczyk, ręka i... i coś jeszcze. <laughs> Nie no, wybaczcie, no nigdy nie rozróżniałem kuźni po symbolach. Jedynie znam nazwy i znam rotację. No to Bergusia, e, Gofanon Izanami Volundr. I potem znowu Bergusia, Gofanon Izanami Volundr. To jest taka ciekawostka, jeżeli byście rozpoznawali te kuźnie po symbolach. Naszym zadaniem na kuźni będzie wrzucać promieniste kule, które będą wypadały z takich podświetlonych na niebiesko przeciwników. O, jest. Dobra, bierzemy sobie kulkę i rzucamy w kuźnię. Tylko rzucamy tak, żeby nie trafiały w te tutaj e, obramówki, bo się odbije i poleci gdzieś w kosmos. Z tych mniejszych przeciwników zawsze wylatuje jedna kulka, a z tych większych, momencik, zaraz może znajdę. O, z tych większych zawsze wylatują dwie. Jako że są ciężsi do ubicia.
Dobra, zebraliśmy dwadzieścia na dwadzieścia. Pierwsza fala za nami. Możecie również skupić się na takich malutkich robocikach. One będą w tym miejscu. O, jest jeden. I ten drugi. Ok. Dzięki temu zyskujemy maksymalne zahartowanie. Pojawi się dodatkowa skrzynka, która jest tylko i wyłącznie potrzebna do questa na brzemię Izanagiego. Druga fala jest troszkę trudniejsza, ponieważ mamy o wiele mniej czasu, więc musimy zagęszczać ruchy i skupiać się bardziej na tych robocikach, żeby robocikach, przeciwnikach po prostu z ładunkami. Patrzę na robociki. Mówię robociki. Zostałem zdjęty. Dobra, druga fala za nami. Już więcej kulek nie wrzucimy. Teraz pora na bossa.
Naszemu bossowi, tak jak w przypadku e, wroga, który miał rdzeń wzmacniający do naszej formy, musimy najpierw zdjąć takie roboty dookoła i wtedy możemy się zająć już penetracją. <laughs> Dobra. Jeżeli nie możemy zranić tego wroga, to znaczy, że ma on jakąś dziwną osłonę. Trzeba pokombinować z tymi małymi serwitorami, czy są czasem wrażliwe, bo mogą mu po prostu tą tarczę nakładać. Dobra, kuźnia zrobiona, otrzymujemy nagrodę. Tutaj dwa poboczne takie i tak, taki większy tutaj engramik już służy e, jako nasza taka broń wykuta już. Dezorientacja osłonowa, otoczenie, perki takie sobie, ale broń mamy wykutą. Do czego teraz nam posłuży bijak? Bijak jest bronią ciężką, ale stanowczo nie służy do walki z bossami, więc jeżeli będziecie chcieli używać karabinów maszynowych, robicie tylko to do czyszczenia. Niczego innego jak do czyszczenia tej broni nie wykorzystujecie. Do zadawania obrażeń służą inne bronie, ale na pewno nie karabiny maszynowe, więc tego się trzymajcie. Więc jak będą jakieś po prostu grupki mobów porozsypywane, no to bierzecie karabin maszynowy i napierdzielacie, nie? Tyle w temacie. Jako że jest to dokończenie poprzedniego w zasadzie odcinka, to, to już by było tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia już przy dziesiątym odcinku. Trzymajcie się, cześć.